Towarzysze, więc wzorem celebrytów na początku pochwalę się kilkoma szczegółami z mojego życia prywatnego, więc na początku gratulacje dla nowego obywatela Polski, Mikołaja Nowickiego, który jest już posiadaczem paszportu tymczasowego Polskiej Rzeczpospolitej, chciałoby się powiedzieć Polskiej Rzeczpospolitej Ludowej. Niestety tylko to jest paszport tymczasowy trzeciej RP, więc w tym miejscu oczywiście kilka słów krytyki pod adresem konsulatu. My żeśmy złożyli wniosek o paszport normalny w lutym, w 3 miesiące nie udało im się tego zrobić. No ale tutaj moja żona zdeterminowana, żeby szybko jechać do Polski, gdyż już podobno granice są otworzone i można przyjechać bez kwarantanny. No to tutaj żeśmy przyspieszyli i wyrobiliśmy paszport tymczasowy, więc będzie miał Mikołaj dwa dokumenty niedługo. Ale dlaczego ja o tym mówię? Mówię otóż dlatego, gdyż w tym roku dwa razy udam się do Polski. Pierwszy mój pobyt w Polsce będzie już wkrótce, a drugi pobyt będzie za jakieś 2-3 miesiące, gdzieś pod koniec sierpnia. Więc moja rola jest tutaj taka, że muszę przede wszystkim zawieźć dziecko, no a później ja nie mam urlopu macierzyńskiego i będę musiał wracać do Francji, pracować. No a z kolei trzeba będzie później po rodzinkę pojechać. Więc oczywiście, no, jeśli chodzi o mój pobyt w Polsce w czerwcu, to raczej tutaj fajerwerków nie będzie. Jest to pobyt całkowicie właściwie poświęcony sprawom rodzinnym, zaprezentowaniu mojego wnuka, pochwalenie się tutaj jednym teściom, innym teściom, innym wujkom i tak dalej. No więc tutaj krótki pobyt w Polsce będzie poświęcony przede wszystkim na sprawy rodzinne, także jakieś tam sprawy urzędowe. Być może pod koniec mojego wyjazdu w Polsce, tego czerwcowego, być może coś się odbędzie, ale jeśli tak, to będzie najprawdopodobniej tylko jedna impreza. Jeszcze nic nie jest dograne. Za to w czasie mojego drugiego pobytu w Polsce, w drodze do rodzinki, Jest tutaj, są większe plany i właśnie teraz o tych planach opowiem. Najpierw jednak opowiem, dlaczego ja w ogóle mówię o swoich sprawach prywatnych. No otóż, mieszkam w niewielkim mieszkaniu socjalnym, mieszkam tutaj z żoną. No i nie ma tutaj zbyt wielu warunków do jakiejś takiej twórczej pracy intelektualnej, właśnie pisarskiej, jaką kiedyś prowadziłem w czasach portalu Lewica Bez Cenzury, kiedy to właśnie głównie koncentrowałem się na pisaniu. Teraz jest to trudne, gdyż brakuje tutaj własnej takiej przestrzeni. No, w ostatnich tutaj tygodniach w ogóle sytuacja stała się jeszcze tutaj, no nie chcę powiedzieć gorsza, no bo to jest szczęśliwa sytuacja, no ale oczywiście no trudno jest skupić się i napisać coś fajnego, mając na głowie <laughs> dziecko, kotka, no i jeszcze tutaj no, dzieląc powierzchnię z żoną. Za to właśnie no, te 2 miesiące, które będziemy mieszkać oddzielnie, no to no, zamierzam poświęcić wreszcie na napisanie książki. I temu właśnie, i tej książce jest poświęcony ten film. Więc wzorem Richarda Wolffa zamierzam napisać książkę właśnie z cyklu Zrozumieć. Richard Wolff napisał książkę pod hasłem Zrozumieć marksizm, a później napisał drugą książkę Zrozumieć socjalizm. Żadnej książki nie czytałem, ale z tego co słyszałem, ta książka Zrozumieć marksizm jest takim zbiorem pytań i odpowiedzi na temat marksizmu, gdzie Richard Wolff właśnie odpowiada na to pytanie. Więc ja bym tutaj zaproponował książkę o nazwie Zrozumieć Komunizm. No i właśnie byłaby to książka w formie pytań i odpowiedzi. Więc docelowo fajnie by było, gdyby tych pytań było 100 i chciałbym, żeby praca nad tą książką miała charakter zbiorowy. To znaczy, no akurat ja w tym momencie będę miał, mam nadzieję, możliwości do pracy, nawet tutaj, mimo że będę pracował właśnie cały czas w chłodni, to jednak no, będzie tutaj sporo wolnego czasu po nocach czy weekendami, więc troszkę mniej pewnie tych filmów będę kręcił, a skupię się na pisaniu tej książki. Więc jest tutaj kilka etapów pracy, więc pierwszy etap no to jest przede wszystkim zgromadzenie tych pytań. Więc chodzi tutaj o... No książka ma mieć charakter propagandowy, taki tłumaczący właśnie takim normalsom, czym jest komunizm, o co w tym komunizmie chodzi i po prostu no, możemy tutaj, mamy bardzo dobrą bazę do szukania takich pytań i odpowiedzi, to są komentarze pod filmami na kanale Odrodzenie Komunizmu, więc właściwie no przynajmniej jakaś część pracy już jest wykonana, to znaczy ileś tych pytań zostało już zadanych, na te pytania zostały udzielone odpowiedzi. Teraz chodzi jedynie o to, żeby to jakoś tak właśnie było, no, zebrać to w jakąś taką większą całość. Więc zwracam się tutaj z apelem do komunistów, marksistów o zaangażowanie się w pracę nad książką Zrozumieć Komunizm. No i ten projekt pracy widzę następująco. Najpierw ustalamy mniej więcej liczbę 100 pytań. No może być tych pytań troszkę więcej, no ale 100 to powinno być takie minimum. I później jak już te pytania zbierzemy, takie najważniejsze pytania, no to chodzi tutaj o segregację właśnie tematyczną. To znaczy chodzi o to, żeby no jednak każde jakieś takie wielkie zagadnienie było tam kilka pytań, ale żeby nie było tak, że nie wiem, że w książce Zrozumieć Komunizm no 90 pytań będzie dotyczyć Katynia, a tam o samym komunizmie to będzie jedno pytanie na przykład. Więc tu chodzi raczej o to, żeby te różne tematy, czyli właśnie czym jest kapitalistyczny wyzysk, czym jest, czy kto dokonał zbrodni w Katyniu, kim był Lenin, jak budować partię. Więc możemy sobie podzielić najpierw różne tutaj właśnie różne rozdziały i w każdym rozdziale byłyby różne pytania. Więc jakby no, pierwszy etap pracy to jest zdecydowanie się, jakie te pytania mają być. No i oczywiście no, jakimś takim no, materiałem porównawczym mogą być komentarze na kanale Odrodzenie Komunizmu, gdzie po prostu no, mamy mnóstwo głupich pytań zadawanych przez antykomunistów i po prostu no, te głupie pytania możemy właśnie wpisać do tej książki i na nie odpowiadać. Teraz tak, jeśli chodzi o, jak już przygotujemy ten szkielet właśnie tych 100 pytań, czy tam stu kilkunastu, ilu tam tych pytań będzie, no to chciałbym, żeby te pytania trafiły na stronę internetową w sensie takiego spisu treści, że stworzylibyśmy jakąś taką podstronę, na przykład na portalu Odrodzenie FR, no i ta podstrona byłaby właśnie takim takim właśnie zbiorem tych wszystkich 100 pytań, gdzie regularnie aktualizowalibyśmy jakby postępy nad pracami. No, najlepiej by oczywiście było, gdyby pod każdym z tych rozdziałów można było wpisywać komentarze, no żeby było po prostu no, człowiek, który tam ma jakiś właśnie, no bo ja to widzę tak, no, że po prostu jest taki szkielet, no ja tam w trakcie pisania, jak napiszę kolejne pytanie na jakąś odpowiedź, a raczej nie tyle napiszę, co zatwierdzę, no bo te pytania może tam, to może być właśnie na podstawie jakiegoś komentarza już napisanego, czy na podstawie jakiegoś tam kogoś, kto już coś napisze, no a ja po prostu no, coś dodam, coś zmienię, może przeredaguję czy coś. No i taką wersję prawie że skończoną będę publikował na stronie internetowej, żeby umożliwić w tym momencie no, jakąś taką ostateczną dyskusję redakcyjną. No. Więc no, ja bym sobie po kolei na te pytania odpowiadał. Jeśli ktoś by chciał na serio się w to zaangażować, jeśli chodzi o odpowiedzi, to zapraszam. Na przykład zapraszam towarzysza w Komunizmie 24, którego uważam za kompetentnego w tej dziedzinie. No i może jeszcze ze dwie, trzy osoby by się znalazły, no ale raczej tutaj, no jednak wydaje mi się, że tutaj chodzi o jakość, no więc oczywiście nie chcę tutaj umniejszać różnym działaczom, no ale naprawdę tutaj chodzi o to, żeby na te pytanie po pierwsze odpowiedzieć sensem, a po drugie następnie tak redagować te odpowiedzi, żeby to jednak nie były jakieś dłużyzny. No. Więc no celem jest wydanie książki i no i chciałbym, żeby właśnie no, ta książka no, miała jakieś takie ludzkie rozmiary, no, żeby no, 300 stron, coś takiego, no, żeby to nie było zbyt długie, bo to ludzie nie będą czytać. Bo to im dłuższe, to tym ludzi zniechęca do czytania, a równocześnie też i większe koszty druku. Więc jakąś taką książkę w miarę takich średnich rozmiarów. No i oczywiście książka miałaby przede wszystkim na celu propagowanie ustroju komunistycznego. Więc i tutaj dochodzimy do mojego drugiego przyjazdu do Polski. Drugiego przyjazdu do Polski, który będzie miał miejsce gdzieś pod koniec sierpnia i właśnie to byłaby dobra okazja, żeby tam tą książkę zaprezentować. Więc jeśli chodzi o kalendarz, no to gdzieś tak no, do końca lipca powinna być ta książka napisana i skończona, jeśli chodzi o treść. No i w sierpniu właśnie trzeba byłoby szybko znaleźć jakąś drukarnię i to wydrukować w Polsce. W niewielkim nakładzie, wystarczy jakieś tam symboliczne 100 egzemplarzy. Zawsze będzie można przecież zrobić dodruk. No, docelowo przede wszystkim propagandę widziałbym za pośrednictwem audiobooka. Po pierwsze audiobook, po drugie PDF, Dostępny do ściągnięcia oczywiście za darmo, w odróżnieniu od Richarda Wolffa. My tutaj nie będziemy tych właśnie ściągać z ludzi kasy. Oczywiście także w ramach takiej interaktywnej strony, takiej HTML, także można zrobić tą wersję. No i w końcu wersja papierowa, więc łącznie w czterech wersjach ta książka byłaby dostępna. No, wersja papierowa pewnie musiałaby tutaj no, coś kosztować, no ale mam nadzieję, że uda się jakoś znaleźć jakieś finansowanie tej książki, żeby tą książkę można było sprzedawać naprawdę bardzo, bardzo tanio, żeby, no, chodzi tutaj przede wszystkim o dostępność. No i co? No, mam nadzieję, że pisanie takiej książki mogłoby tutaj rozwiązać kilka różnych problemów. No, po pierwsze, sam fakt podjęcia tak wielkiego tematu, czyli zrozumieć komunizm, postawić 100 wielkich pytań i na te pytania odpowiedzieć. No, część tych pytań być może wywoła samą tutaj dyskusję wśród komunistów i już to będzie takim ożywieniem intelektualnym dla wszystkich, więc będzie to wartość sama w sobie. Nawet jakby ta książka miała wyjść z opóźnieniem, no to ta dyskusja na podstawie, na temat różnych tutaj kwestii sama w sobie już jest wartością poszerzania tej teorii marksistowskiej. Po drugie, oczywiście, no, praca nad takim projektem, no, pokazuje tutaj jakąś no, sprawność intelektualną, sprawność organizacyjną, no bo w końcu coś takiego trzeba zrobić, trzeba napisać, zebrać, wydać. No ludzie, którzy są w stanie napisać i wydać książkę, to już są ludzie poważni, więc no na pewno jakoś tam to środowisko związane z kanałem Odrodzenie Komunizmu zyska w oczach innych ludzi na lewicy, no, że my jesteśmy ci poważni, co nie tylko na YouTubie, ale także robią książki. No i w końcu jakby najważniejsza tutaj wartość to jest dotarcie z tą książką, właśnie przedarcie się przez ten prawacki bełkot, jak to mówi towarzysz Anarch, i po prostu pójście z tą książką w masy. O ile sama książka to tam pewnie trafi do jakiegoś grona tutaj naszych najbliższych przyjaciół w formie papierowej. Ewentualnie będziemy mogli ją później jakoś kolportować internetowo. No to taki audiobook na YouTubie to tam może mieć kilkanaście tysięcy wyświetleń przynajmniej, więc no, ja jestem optymistą. No więc i oczywiście no, ktoś, kto by taki audiobook wysłuchał, no to celem byłoby, żeby no, po to my to piszemy, po to my na te pytania odpowiadamy, żeby człowiek po przesłuchaniu tego audiobooka no, postanowił zostać komunistą. No więc same tutaj plusy. Więc towarzysze, jeszcze raz, Zachęcam tutaj do zaangażowania się w ten projekt. Piszcie w komentarzach pod tym filmem, co o tym sądzicie. I jeśli zbierze się jakieś grono chętnych, to zrobimy ten projekt publicznie. Jeśli chętnych nie będzie, to towarzysz Michał zrobi ten projekt sam. No w każdym razie ja nie chciałbym być oskarżany, no bo oczywiście ta pierwsza książka nie dość, że ma charakter ważny, właściwie to będzie taka nasza, taka, no coś w rodzaju takiej Biblii, no takiego programu, no takiego punktu odniesienia, no że do tego, co jest w tej książce, no na podstawie tego będziemy wyjaśniać inne różne kwestie, więc jeśli z czymś się nie zgadzacie, to właśnie to jest ten moment, żeby się zaangażować i walczyć o to, żeby w tej książce, która ma trafić do mas, no walczyć o to, żeby akurat to wasze zdanie było tam reprezentowane. Jeśli oczywiście tej walki nie będzie, no to odpowiedzi na wszystkie 100 pytań udzieli towarzysz Michał, tylko później nie mówcie, że to jest jakiś kult jednostki, że to jest jakaś dyktatura, że ja innym zabraniam się wypowiedzieć. Nie, ja zapraszam. Ja zapraszam, ale to nie znaczy, że ja bez tej pomocy sobie nie dam rady. No, jeśli coś mnie tutaj blokuje przed pisaniem, to brak warunków. No ale teraz przez te 2 miesiące akurat będę warunki miał, będę mógł sobie siedzieć na komputerze, będę mógł sobie pisać ile chcę. No i no, książka musi powstać. Pozdrowienia, towarzysze.